Witam Was bardzo serdecznie w dwieście dziewiątym odcinku programu Magiczny Ogród. Dzisiaj będzie właśnie też troszkę o tej roślince, ale nie tylko. A za nią widzicie, wysiałem parę roślinek. Pewnie jak coś zejdzie, to Wam od razu pokażę na Instagramie albo filmik się zrobi. Zobaczymy jeszcze. Chciałem Wam jeszcze pokazać moją pałczychę. Posadziłem ją, jak od razu przyszła, z całą paczką tych wszystkich cebul, bulw i tak dalej. No i w tym tygodniu nie byłem w domu codziennie i no niestety złamało się ten listek przykwiatowy. No i widać, że on zasycha już, taki jest taki mizerny i no i ciężko z nim ogólnie, ale mm, jak na razie zapachy inne czuję, ale no nie czuję jakiegoś strasznego zapachu gnijącego mięsa czy innych podobnych, jak czytałem o tej roślinie. Może jeszcze nie rozkwitła w pełni, ale no na razie nie czuć takiego ostrego zapachu mocnego. Ale jest rośliną bardzo ciekawą, pewnie jak będzie większa, będzie bardziej wyraźny ten wzór w środku i, i na tym całym listku, jeżeli będzie on wykształcony, bo widać ewidentnie, że tu się złamało coś. No, nie przyfilowałem, nie było mnie w domu po prostu i taka sytuacja. Ale jestem i tak zadowolony, bo jest to druga moja pałczycha, bo pierwsza przyszła już zgnita taka. Próbowałem reklamować, ale pan nie uznał, stwierdził, że to moja wina, więc trudno się mówi. Ale z tej jestem zadowolony. Bardzo mi się podoba ta roślina, pewnie jest większa ilość tych roślin właśnie z tej rodziny. O, pewnie kilka kolejnych nowych sztuk jakichś. Pewnie już nie pałczychy, ale jakieś podobne. Chciałem Wam jeszcze pokazać, jak będę sadził właśnie wrzośce na wrzosowisku, bo wypadło parę sztuk wrzosów takich pierwszych, które były posadzone w tamtym roku i stwierdziłem, że dosadzę wrzośce. Będę sadził wrzosiec krwisty odmiany White Perfection. Zazwyczaj w sprzedaży są one właśnie w pojemnikach produkcyjnych, takich moje widać właśnie są bardzo dobrze przekorzenione nawet. Cechą właśnie roślin wrzosowatych jest taki specyficzny system korzeniowy, który jest taki bardziej szkieletowy, dlatego wymagają właśnie gleb torfowych. I no, będę teraz dosadzał tutaj parę tych sztuk. Będę sadził właśnie tak plamami, żeby tworzyły takie większe łany, żeby no, z czasem one zrosły się, tak jak tu już są przycięte, żeby zrosły się i tworzyły ładne takie grupy, duże plamy kolorystyczne.
Jeśli chodzi o rozstawę, to zalecana jest tak od dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Ja z racji tego, że chcę mieć szybciej efekt, posadziłem troszkę gęściej i na razie nie będę ich ciął, dopóki nie przekwitną. I pewnie kolejny odcinek o nich będzie właśnie jak przekwitną i będę je ciął wszystkie. Trawa pampasowa po zimie najprawdopodobniej w ogóle nie przeżyła, nie okryłem jej wcale, nie miałem czasu, więc no, konsekwencje widzę tego. Ewidentnie widać, że po prostu miała za mokro i pędy po prostu wygniewają i no właśnie widać, wychodzą po prostu takie całe kawałki, zgnita podstawa pędów. Najprawdopodobniej w ogóle nie przeżyła, mimo że próbuje się tam coś wyciągać, próbuje dalej jakoś funkcjonować, no ale na pewno nie żyje, więc pewnie niedługo już ją wykopię. Z takich ciekawych roślin zaczynają też kwitnąć ciemierniki i mam bodajże dwie odmiany zastosowane w ogrodzie i ta jest o podwójnych kwiatach, ta też, ale lekko innych, jakiś inny odcień jest kwiatów i czekam, żeby się bardziej rozwinęły, wyrosły bardziej w górę, więc pewnie też niedługo będzie jakiś pokaz ich. Też powoli wziąłem się już za plewienie, bo już człowiek nie wysiedzi przed komputerem na zajęciach tyle, więc no powoli będę plewił, będę ściółkował już, więc niedługo pewnie będę pokazywał efekt moich prac.